Cześć, tu Snafi, witam na moim kanale. W zasadzie, nie wiem jak to powiedzieć, po meczu z Fulham, czy po kompromitacji z Fulham. No to co, trzy, dwa, jeden, zaczynamy. A więc, jak już powiedziałem, jesteśmy po meczu z Fulham, a w zasadzie to po kompromitacji z Fulham. Bo jak to nazwać inaczej? Jak inaczej nazwać taką grę? O ile we wcześniejszych meczach mieliśmy Hojlunda w ataku, który te bramki jakoś strzelał, jakoś te mecze przepychaliśmy, mimo złej gry, te mecze jakoś przepychaliśmy. W tym momencie, odkąd Hojlund kontuzjowany, no pokazaliśmy, na co nas stać. W zasadzie to nic nie pokazaliśmy. To, że tam jakieś statystyki, jakieś strzały na bramkę i tak dalej pokazują, że coś tam było, nie dajmy się zwieść. Nie dajmy się statystykom zwieść, bo statystyki nie grają. Przede wszystkim no, sama gra. Sama gra wołała o pomstę do nieba. Fatalnie to wyglądało. Dłuższymi momentami wyglądało to tak, że to Fulham grał u siebie, a my na wyjeździe. Do, do, dostawali od nas prezenty również. No bo jak można inaczej nazwać te niedokładne podania? To były prezenty, tak? Jakieś grania w poprzek, straty piłek. Tragedia. Wrócił stary Manchester. Stary Manchester z jesieni wrócił. I to bardzo szybko. Masakra. To jest jedno słowo, jak można określić naszą grę. Tam w zasadzie to, no nie wiem, no. Jedyne co to, no, można powiedzieć, że Harry się starał w dzisiejszym meczu, naprawdę się starał, próbował. Nawet zdobył bramkę, która niewiele dała, ale zdobył bramkę. No Garnacho się starał, próbował, trochę nie miał szczęścia, ale coś tam szarpał. No i w zasadzie w dzisiejszym meczu to by było na tyle, bym powiedział. W zasadzie to było na tyle. No bo cóż, jak można inaczej nazwać yy, głupie straty Casemiro w dzisiejszym meczu, dopóki nie szedł z boiska. Yy, Mainoo, no nie był ten sam Mainoo z poprzednich meczy. Chociaż jakoś tam chociaż tragicznie nie zagrał, ale no to nie był ten sam Mainoo. Yy, Rashford? Czy ktoś mi powie, gdzie był Rashford w ogóle? Czy ktoś go widział na tym boisku? Czy on się jakoś do czegoś przyczynił? Nie dość, że nie mógł nic stworzyć w ataku, to jeszcze nie wracał się, wiecie, po straconych piłkach. Jeszcze nie wracał się jak szły kontry. Znaczy, no niby gdzieś tam wracał, ale wiecie. Tak niby wracał, niby nie wracał, tak na pół gwizdka. I tragedia, jeśli to o to chodzi. Tragedia. Yy, Lindelöf na lewej obronie. Ja wiem, że nie mamy lewego obrońcy, że Luke Shaw kontuzjowany, ale Lindelöf naprawdę no to jest wolny, naprawdę wolny zawodnik. I bardzo dobrze to było dzisiaj widać, po pierwsze, a po drugie, no jak widzieliście, i tak pewnie nie zagra w meczu z City, bo jak widzieliśmy, nabawił się jakiejś kontuzji, więc nie wiem, albo wyjdziemy Amrabatem, który był kiedyś tam próbowany, albo tym młodym zawodnikiem, chociaż no nie wiem, na co się zdecyduje Ten Hag w takim meczu jak City. Pamiętajmy, że jeszcze w tygodniu jest mecz z Nottingham Forest, tak? Pucharowy. I gdzieś by trzeba było już spróbować w tym, w tym meczu układać skład pod City. No ale nie wiem, nie wiem. Ee, no nie wiem, co mam powiedzieć, bo tak. Wszedł w pięćdziesiątej bodajże trzeciej minucie Scott McTominay. Ja myślałem, że tu już chyba trzeba wpuścić Amada Diallo, tak? No już innych opcji nie pozostało. On następny do wejścia. Nie? Wchodzi Scott McTominay. Wszedł. No i wszedł. I tyle. No był. Był na boisku. I, i tyle. No. Odnotowałem, że wszedł, a później odnotowałem dopiero go w momencie, yy, kiedy próbował strzelać na bramkę, zachłannie zresztą, gdzie mógł tą piłkę próbować podawać, czy do Garnacho, czy do Rashforda. Yy, sam się zdecydował strzelać, przestrzelił. Yy, no i wiecie. I to był, to był pierwszy i ostatni raz, kiedy odnotowałem go na boisku od momentu wejścia. Także no, bezproduktywny zawodnik, nic nie tworzący. No nic nie wnikało. Eriksen to samo, wszedł, kupa błędów, po prostu kupa głupich strat piłek i to wszystko do tego jest wolny, więc on tam się nie bardzo, za bardzo nie będzie, wiecie, zrywał do, do, do powrotu kontr rywali, nie? No, no nie wiem. Raz, że jesteśmy przeczepieni kontuzjami, a dwa, zero pomysłu na grę. Ja nie wiem, ja nie wiem, jakie dzisiaj było nastawienie zawodników, nie wiem, co im przekazał trener przed meczem, jaką z nimi odbył rozmowę, ale to nie wyglądało. To w żaden sposób nie wyglądało na boisku. Ja, ja, ja znowu nie wiem, co my chcieliśmy grać. Naprawdę, znowu nie wiem, co chcieliśmy grać. Gdybyśmy ten mecz dzisiaj wygrali, to bym powiedział, że go przepchnęliśmy. Przepchnęliśmy ten mecz, który słabo zagraliśmy.
No ale wiecie, przegraliśmy go, nie udało się przepchnąć. Yy, no to ta druga bramka to nie wiem, no kontra poszła to raz. Wiadomo, że Harry jest, no jest za wolny, żeby, żeby wiecie, no tak szybko biec yy, przez tyle, przez tyle metrów na boisku, no. Yy, a, a dzisiaj na, w obronie mieliśmy tylko naprawdę, no jeśli chodzi o szybkość, to tylko Dalot po stronie prawej, troszkę szybkości Varana, no i to wszystko, no. Już później środek pola też popuszczali inni zawodnicy, Majnu nie było. Kto tam miał wracać? Eriksen? Nie, nie było kim to tamtego zabezpieczyć. Kontra poszła, dobre podanie, strzał mierzony, bramka zaskoczony. Tak jak, tak jak cały mecz dobrze bronił, tak jak cały mecz tam tyłki ratował. Dzisiaj Onana, tak w końcówce zaskoczony stanął, odprowadził piłkę wzrokiem. Nie wiem, nie jestem ekspertem, czy mógł zareagować lepiej, czy nie mógł zareagować lepiej, może był przysłonięty, może co, ale mi się wydawało, że przynajmniej powinien spróbować się rzucić. Nie wiem. Ba- bardziej by to było jakoś tego, gdyby ta piłka gdzieś tam przeszła, może nawet, yy, gdziekolwiek, nie wiem, pod ręką czy co, yy, niż, niż to, że on zero reakcji zrobił. No jego reakcja to było stoi tak i patrzy tak. No to wiecie, no, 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 no ludzie, no. Nie wiem, no może, może ja jestem zbyt wzburzony po meczu i może uznacie, że po prostu nie miał szans obrony, ale mi się najpierw, na pierwszy rzut oka wydawało, że mógł jednak troszkę więcej zrobić w końcówce. Bo naprawdę dzisiaj cały mecz grał nieźle, ale ta bramka się znowu dało zaskoczyć, no to ja nie wiem, to już takie bramki, to jest nie, nie pierwsza jaka, jego taka, wiecie, pozycja, gdzie piłka wpada obok do bramki, no. Nie pierwszy raz tak jest. Nie wiem, yy, upór naszego trenera już naprawdę przekracza wszelkie granice. Amad Diallo wchodzi dopiero w osiemdziesiątej minucie. Cudem wchodzi, bo już chyba, wiecie, już obejrzał się tą ławkę, już nikt więcej nie został, tylko jego już wprowadził. No jak wszedł, coś tam pokazał. Trochę waleczności, trochę szybkości, ale to wszystko za późno. To on powinien wejść w tej pięćdziesiątej trzeciej minucie, a nie Scott McTominay czy yy, Eriksen. Yy, nie wiem, co jeszcze powiedzieć wam. Naprawdę yy, <clears throat> fatalnie to wyglądało. Yy, po prostu no, nic tam nie wychodziło dzisiaj. Nie mieliśmy żadnego pomysłu. Nie byliśmy groźni. Mówię, niech was statystyki nie zwiodą. Ci, co nie oglądaliście meczu, niech was statystyki nie zwiodą, bo te statystyki nic nie mówią. To, że mieliśmy trochę więcej posiadania piłki, że mieliśmy jakiś tam strzał na bramkę, to fajnie wygląda na statystykach, ale jak oglądało się ten mecz, tego w ogóle w meczu nie było widać. Z tego posiadania piłki nic nie wynikało, a te strzały, no to tragedia. Wykańczanie akcji, poziom yy, trampkarzy. Wykańczanie tych akcji poziom trampkarzy tak naprawdę.
Skoro patrzymy, że było tam chyba bodajże osiem czy dziewięć strzał, strzałów celnych na bramkę, a, a nic z tego. A już nie wspomnę, chociaż tej sytuacji Maguire'a, gdzie miał z główki cztery metry do bramki i nie trafił w bramkę. No później się zrehabilitował i strzelił tą bramkę drugą. No ale wiecie, to mogło być już, ten drugi strzał mógł być dla niego na dwa jeden. A nie. Nie. Z takim graniem, to ja nie wiem, nie mamy po co wychodzić na City. Bo po co tam wyjdziemy? Kogo my już tam wystawimy? Co byśmy nie mieszali, jest źle. Powtórzę jeszcze raz. No, Rashford dzisiaj tragedia. Rashford tragedia, grał większą część meczu w ataku. Tragedia. Bruno Fernandes, nasz kapitan, też, no, no też. Jedyne, co się pokazał, to w tym strzale, gdzie z dobitki strzelił Harry Maguire. I to było na tyle yy, z jakichś pozytywów w jego wykonaniu w dzisiejszym meczu. No. Kapitan, ludzie. Ja nie wiem, ja nie wiem, co oni mieli w głowach, wychodząc na dzisiejszy mecz, tak naprawdę. O czym oni myśleli? Bo mówię, no, od samego początku wydawało się, że to Fulham grał u siebie, a nie my. Pełny stadion, pełne trybuny, kibice dopingujący. A oni jacyś sparaliżowani. Nie wiem. Nie wiem po prostu, o co tam chodzi. Nie wiem już, gdzie tkwi ten problem. Czy w menadżerze, czy w zawodnikach. Yy, tylko i wyłącznie, czy po prostu i w menadżerze, i w zawodnikach. Nie wiem. Nie wiem, ale miejmy nadzieję, że obserwatorzy na stadionie, nowi właściciele wyciągną jakieś yy, konkretne, konstruktywne wnioski po tym wszystkim i podejmą jakieś decyzje na koniec sezonu, no. Bo tak dalej być nie może. Tak dalej być nie może, przecież yy, ile mogą znieść kibice Manchester United? Ile jeszcze możemy znieść takiej gry? Mówię, ostatnimi czasy wygrywaliśmy, ale te mecze nie były zbyt dobre, ale jakoś wygrywaliśmy. Mieliśmy tego Rasmusa Højlunda, który te bramki ostatnio strzelał. Jego zabrakło, koniec. Koniec, koniec po prostu. Nawet nie udało nam się tego meczu przepchać, jak się zwykle udawało. Przegraliśmy, przegraliśmy zasłużenie. No i tyle, no. Nie wiem, czego się spodziewać przed meczem na wyjeździe z Nottingham Forest. Nie wiem, czego się spodziewać przed meczem z Manchesterem City. Nie wiem, po prostu wcześniej to przynajmniej wiedzieliśmy, co się można było spodziewać. Nawet jeśli jakby był to Mourinho, to wiedzieliśmy, że przynajmniej e, będziemy coś murować. Będziemy zamurowywać dojść, dostęp do bramki. Jakoś to, wiedzieliśmy, jakiego się stylu mamy spodziewać, a tutaj co mecz nie wiemy, co mecz nie wiemy, czego się spodziewać.
No cóż, oby, wiecie, oby to się odmieniło, oby karta się odwróciła, no ale po tym, co widziałem, no to naprawdę musimy mieć bardzo, bardzo dużo cierpliwości. Bardzo dużo cierpliwości musimy mieć po tym wszystkim. No bo jak się patrzy na takie mecze, to jedziemy do Luton, do Beniaminka, oni dominują. Gramy u siebie z Fulham, gdzie to nie jest jakiś gigant, z całym szacunkiem do Fulham, i również oni dominują. Wyglądają, jakby grali, jakby grali u siebie. Powtarzam to po raz kolejny. Wyglądali, jakby grali u siebie. Dlatego ja nie wiem, co jest w głowach zawodników. Tam oni wszyscy chyba już mentalnie gdzieś odlecieli. Nie wiem. Albo zbytnio uwierzyli, że mogą te mecze przepychać. Nie wiem. Oj. No cóż, oby było lepiej. Czekamy, żeby było lepiej, czekamy, żeby coś się zmieniło, no ale no nie wiem. Może mecz z Nottingham Forest więcej nam powie. Chociaż z tą skutecznością łatwo nie będzie z taką skutecznością cokolwiek zrobić. A już od City nie wspomnę. No ale co? Jesteśmy kibicami. Kibicuje się na dobre i na złe. Więc czekamy kolejnego meczu i będziemy znowu kibicować, znowu przeklinać, znowu wyzywać, rzucać kapciami po telewizorze. No ale jesteśmy kibicami i dalej kibicujemy. To było tyle. Jeśli wam się podobało, zalajkujcie, napiszcie jakiś komentarzyk. Niech to pchnie kanał do przodu. Trzymajcie się. Na razie. Hej!